Ból głowy czy masowanie szyi i głowy jest efektywne? Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz ten temat ból głowy, czy, maso- czy masowanie szyi i głowy jest efektywne. I od razu powiem, że to jest efektywne, dlatego że w większości prosty ból głowy wynika z powodu tego, że masz spazm szyi, no mięśni swojej szyi i krew nie może normalnie dotrzeć do twojego mózgu. Dlaczego to powiedziałem tak prosto? Żeby po prostu każdy zrozumiał, o co mi chodzi i jak wynika ten ból głowy. I czy masowanie szyi i głowy jest efektywne? Od razu powiem, że jest efektywne, dlatego że masujesz swoją szyję i już twoje mięśnie rozluźniają się, relaksują po prostu <laughs> i krew może dalej normalnie docierać do twojego mózgu. I to jest efektywnie. Także te rozwiązania znajdziesz u mnie w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy. Tam jest usunięcie bólu głowy za dziesięć minut <clears throat> i tam, i tam zebrane najefektywniejsze te masowanie szyi i głowy. Takie techniki, które pomogą Ci usunąć ból głowy. Ale minus tego jest to, że nie wszędzie możesz to użyć. Dla przykładu, no nie będziesz masować, ból, masować swojej szyi albo głowy gdzieś w pracy, gdzieś w samolocie, gdzieś w pociągu. Także dodatkowo dla Ciebie mam lepsze rozwiązanie, które także znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy. Usunięcie także drugie rozwiązanie, usunięcie bólu głowy za pięć minut, gdzie usuniesz ból głowy nie tylko dla siebie, a także dla wszystkich swoich znajomych. I trzecie rozwiązanie, automatyczne usunięcie bólu głowy, gdzie prawie nic nie musisz robić. Otwierasz obrazek i ból głowy minie a samodzielnie i automatycznie. Także możesz to wszystko otrzymać razem. No po prostu wszystko razem, all inclusive nazywa się rozwiązanie i otrzymasz te wszystkie trzy rozwiązania w jednym. I to nawet będzie lepsze dla tego, dla ciebie, dlatego że możesz wybrać, co chcesz dzisiaj użyć i pod wszystkie warunki mieć rozwiązania na ból głowy. Wszystkie te trzy rozwiązania znajdziesz w opisie pod tym filmikiem i rozwiązania all inclusive też w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy.